Dzień dobry panie i panowie. Tuna z tej strony. Mamy dzień wolny od pracy, rodacy. Sobota, panie i panowie, sobota. Wróżka kwitnie. Para pa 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 pa. Taka sytuacja i co to dzisiaj będzie? Co to dzisiaj będzie? Tararara. Ale usyfiony. Panie i panowie. Gixer. Boston, zostaw to. Zostaw. Sio. Nie macie tu, nie macie tu. Nie ma szkodników. Słuchajcie, wyciągłem Gigsa po zimowaniu. Taka sytuacja. Można na nim wręcz pisać tuna moto. <laughs> No, trzeba będzie troszeczkę ogarnąć, przygotować. Myślę, że w przyszłym sezonie, w przyszłym tygodniu albo jutro, <clears throat> zależy jak tam z Mareczkiem się dogadam, trzeba będzie oddać Gigsika na wymianę sprzęgła. Trzeba będzie oddać Gigsika na wymianę sprzęgła, gdyż ponieważ jakobyż zaczynają się problemy powoli z znalezieniem luzu na ciepłym silniku. Da się wrzucić, ale już zaczyna coś tam się dziać powoli. Także sprzęgiełko zakupione w Polsce za 700 zł niecałe chyba. Oryginalne. SUZUKI, powtarzam, nie jakiś tam zamiennik. Ale patrzcie, patrzcie. W Sylwestra paliłem lacia, nie? No właśnie. Oponka też już do wywalenia. Tak ją zjarałem. Opa, jaki zajebisty zadupek. Wszystko trzeba wyczyścić dzisiaj. Umyć dzika. I zrobimy sobie rundkę, myślę. Taką wiosenną. A jeszcze jaką miałem misję. Słuchajcie, bo jak spaliłem laćka, to widzicie, jaka tu jest ten. Płytki są, cała tam, dałnie. Płytki są, nie ma równej powierzchni i tak, dotąd mi zjarało. A tutaj był taki pasek Który się gdzieś chyba musiał wbić pomiędzy płytki i miałem taki pasek jak skunks. Tararara. Ale co stary wymyślił? Tak na szybko, bo to i tak do wymianki pójdzie, ale żeby mnie gdzieś tam nie ściągało, to nadebrałem nożykiem to, co zalegało. Taka sytuacja, fachowo wykonana robota, panie Tuna. Dobra, piękna pogoda. Dzisiaj jest pięknie, nie ma co narzekać, nie ma co psioczyć. Biorę się za mycie Gigsa, ubieramy się i w teren. A ty co, na MTK-u chcesz pojeździć? Gościu? Na MTK-u chcesz polatać? Tak? O, 125, 2015 rok, 17 nalatane. Ale jest petarda, jest petarda. Mam nadzieję, że w tym sezonie młoda te prawo jazdy zrobi. Teraz ma już jazdy zaczynać. No i cio, jak zrobi? No to niech te gliwice mi stąd zabiera. Chociaż ciężko będzie się rozstać, bo powiem wam, no ładnie się, fajnie, pysznie, zajebiście po mieście lata tą jamaszką. Dobra, panie i panowie, nie tracąc czasu, bierem się za mycie sprzęta. No i dobra, bryczka umyta. Teraz się ubieramy, co mamy? Nowy kombinezon, to sobie zostawimy. A tu jest kurtka z Revita. Do pogonienia, panie i panowie. Ponad 6000 kosztuje w Polsce nówka sztuka. Terarara. A stary wyrwał. A dzisiaj weźmiemy sobie starego, przelatanego już kombiaka. Tak. Na szybko. <laughs>
No i zatankowani, zatankowani. Nie obyło się bez spiny. Panie i panowie. To, że w kasku nie wolno tankować, to wiem. Zdjąłem kask, byłem w kominiarce. No i pani zza kasy nie włączyła mi dystrybutora. Się wkurwiłem, zacząłem się drzeć. Czy kostium motocyklowy też mam ściągnąć? Co za przygłuprzy. Widzą numery rejestracyjne. Nie.
Nie, kurwa. I jeszcze babka wychodzi jakaś z samochodu. No i ja się tam właśnie zacząłem drzeć, że co? Kostium kombinezonu, kostium motocyklowy też mam ściągnąć? A babka z auta z oburzeniem, oni muszą widzieć twarz! Ty przygłupie, kurwa, holenderski. Jeden z drugim. Będę chciał wyjebać ich na 20 euro, to ich wyjebie w inny sposób. Katastrofa, panie i panowie. Dobra, lecim sobie, lecim. Licznik wyzerowany, 9,8 zatankowane. Lecimy na podbój os. Dzisiaj powolutku, bo jeszcze dojrzałem, że przednia oponka też do wymiany. Już może nie tyle, że kwadratowa, chociaż już jest troszkę zdeformowana, ma 3 lata. Ale pęka. Pęka, także już jest jej czas. Czas nadszedł. Także dzisiaj zamawiamy przód plus tył. Tak to zrobimy. Gdzie by tu się teraz bziknąć? Mówię, dzisiaj nie będziemy szybko latać, bo te opony są... <laughs> Widzieliście tył, to tam nie ma co szaleć. Pojeździmy, pozapierdalamy, jak laczki powymieniamy. A dzisiaj pyk, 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 pyk. Jako pierwsza taka traska w nowym roku, to delikatnie. O, trzeba się przystosować znowu do motocykla. Kupę czasu się nie latało, więc mówię, powolutku, giksikiem dzisiaj. A ten, jednak wziąłem nowego Dainesa z tego względu, że jak wyciągałem stary kombinezon, to już była dziura na dupie, szarpłem i zrobiła się jeszcze większa dziura na dupie, także <laughs> do kontenera. Do kontenera. Siemano, ziomeczki jakieś jechały. O, elegancko. A to za wynalazek. Ja pierdolę. Ludzie to mają fantazję, powiem wam. <laughs> O, nie wiem. Może się przez centrum bujniemy. O, i to będzie bardzo dobry pomysł. Orczak. Trzeba się na dziarę nową umówić, trzeba wypełnić łapę, gdyż ponieważ jakobyż jeszcze mi troszkę na tricepsie zostało do zrobienia. Myślę, że sobie tam wkleję świecę motocyklową albo klucz motocyklowy.
Tararara. Klucz motocyklowy, ja pierdzielę, no klucz jakiś płaski taki. To już też wymyśliłem. <laughs> Tu na gamoniu, nie sać kocopołów. Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna i elektrolit z akumulatoria. Ale powiem wam, ledwo, ledwo, nówka sztuka kostium, no to ja wiem też, że te kostiumy są nowe, to ciężko to się ubiera i tak dalej. Jakoś tam się jeszcze ułoży, ale powiem wam szczerze, no te 95 kilo teraz, nie, to stanowczo za dużo. Wlazłem, bo wlazłem, ale mówię na słowo honoru, kurwa, ledwo co się stary dopiął, a tamten, co ma już 6 czy 7 lat, też był kupowany gdzieś przy wadze, nie wiem, 88 kilo, a tak go rozchodziłem, że pasował nawet <laughs> przy stówie. <laughs> Ja pierdzielę, no. A już myślałem, powiem wam, że nie wyjadę dzisiaj. Mówię, kurwa, nie umiem kurtki zapiąć do spodni. Ja pierdzielę, ale jakoś tam się udało, także petarda. Opa. Rowerzyści, rowerzyści. Pyk, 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 pyk. Mamy to kieruneczek centrum, a w poniedziałeczek, gdzie to stary jedzie? Jeden z załadunków mam. Fos Logistics, panie i panowie. Na moją starą bazę na Hrawdąg będę miał załaduneczek. Przesmyczymy się tam zaraz. Kawałeczek. Tam się też pozmieniało. Jakieś kurwa szlabany porobili. Dystrykt, kurwa, jak więzienie. O. Tutaj najsi szli. 100% najsi. Też po ryjach widać. Tylko że najsi tacy widziałem, szemrani najsi. Widać, że to chyba niedawno z puchy wylazło. O! I widać po ryjach od razu, że bandyta. Nikt mi nie powie, stary ma oko. Jak stary mówi, że widział dwóch szemranych bandziorów, to to byli bandziory. O! Tutaj po lewej salon Kawasaki i KTM-a plus pompa do mycia. Tutaj stary rządzi czasem. <laughs> A jak już mamy kawałek prostej, jak mój kumpel mówi, daj kurwy miodu.
Opa, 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 nie było szybko, gdzieś tam złoty 6 miałem miejscami. Fakt, 80, no ale co zrobicie, jak nic nie zrobicie? O, mamy, mamy. To jest tam, gdzie zawsze płaczę na filmikach. O Jezu, jaka niedobra firma, o Jezu. No bo jest niedobra, kurwa. I czego tu co niektórzy nie rozumieją? Tuna, płaczesz, stękasz. Kto może w takiej firmie pracować? No kurwa, jak przychodziłem, to tylko wiedziałem, że jest zapierdol. Nie wiedziałem, że walą na godziny i tak dalej i oszukują na pieniążkach. O, tutaj będziemy wjeżdżać. Patrzcie, ile kunia. I nie ma komu jeździć, panie i panowie. Tak w chuja walą, no to tak mają. A ja się nie żalę, tylko przestrzegam przed tą firmą. Robaczki moje, żebyście się na minę nie wpakowali. No i dobra, zupa z bobra jeszcze lepsza. Zupa z wieprza, pauza. Lekka pauza, panie i panowie. O, taka sytuacja. Jak tam kamerka z tyłu? Jeszcze coś nagrywa. Dobra, wyłączamy chwilowo. Dobra. Robimy szybkiego F-ajka i możemy lecieć dalej. A gdzie jesteśmy? A, kawałek za fosem. Dzielnica przemysłowa. Cisza, spokój. Pola, łąki i pieczarki. <laughs> Taka sytuacja, robaczki. O, nie wiem, czy będzie widać, ale tak, mięsa jest na tej oponce, ale tutaj w środku jest wszędzie już popękana. Ona ma chyba 3 lata. Trzeci sezon by miała teraz. No niestety, do wymiany, do wymiany. To jest motocykl, który lata po 280, także tutaj nie ma miejsca na chujowe lacie. O, <laughs> patrzcie to. To jest kurwa pąka. No, nie wiem, może ją spalę do wystrzału. Nie wymienię. Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna i tu na wariat.
No i dobra, dobra, pojarane, pojarane. Lecimy dalej, panie i panowie, lecimy dalej. Tylna kamerka, włącz mnie to ustrojstwo.
Stryk, myk i fyk. Opuszczamy Hrawdąg, Force Logistics, ile kunia stoi. Proszę bardzo. A ile tam jeszcze w głębi, patrzcie, ile naczep tego wszystkiego. No. Klękają, skurwysyny, klękają. A jak? I bardzo dobrze, nie potrafią szanować kierowców, to ich mieć nie będą. Będą tracić zlecenia i HMD jełopy. Okidoki, komu w drogę, temu troki. Lecimy. Kieruneczek Os, bo jesteśmy teraz na obrzeżach. Opa, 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 opa. Taka sytuacja. Dobra, tuna. Daj kurwie miodu. I rondyjko, pyk, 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 kieruneczek i zjeżdżamy. Dupka do góry, bo ostry trempel i pyk, pyk w stronę Polaka, czyli polskiego sklepu. <laughs> Wrócimy do domku. Wrócimy do domku i dzisiaj klatka leci, kurwa. Trening trzeba zrobić, sobota, panie i panowie. Nie ma, że boli. Dobra, jedź gościu. Wolne, wolne, prawa wolna. Pach, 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 pach. Piękna pogoda, powiem wam. Optymalnie, z 20 stopni, jak dla starego więcej nie trzeba. Dwie dyszki to już dla mnie jest gorąco, kurwa. Następny motorzysta. O, ciepło się zrobiło, się zaczyna, się zaczyna. O, za niedługo rozpoczęcie sezonu motocyklowego. A jak? Wróć! Wypluj te słowa plugawe. Do tego, nie do husarii, tylko do <laughs> Watachy jedziemy na rozpoczęcie. Ja pierdziel. Teraz będę musiał do spowiedzi iść, bo stary, kurwa, zgrzeszył, wypowiadając te słowa o husarii. Krótko mówiąc, taka polska grupa motocyklowa tutaj, której kurwa nie trawimy za Chiny Ludowe. Nie. O, tutaj najsi pod sklepem już z browarami potwieranymi. A jak? Kurwa.
Tam właśnie był Polak. ABC sklep się nazywa hardkorowo. O, jakby to mogło być inaczej, nie? Żeby nie było Polusa, kurwa, z otwartym browarem przy samochodzie. No nie mogłoby inaczej być, panie i panowie. Taka sytuacja. Taka sytuacja, tuńczykowa lokacja. Tak, fajnie tu jest. Ja wam powiem, w tym obozie jest naprawdę ładnie. Ładnie, podoba mi się tu. Podoba mi się to. A teraz bym poprosił zielone, to by mi się podobało jeszcze bardziej. Robaczki. Pach, pach, pach. Sio! <laughs> 9 dychów. 9 dychów na momencie. Co to będzie, co to będzie? Co to jest 9 dychów? Jak na dwójce się ma złoty 90, kurwa. I dopiero trójkę się zapina. No. To nie jest starciok, to nie Iwekuś, panie i panowie. Opa, opa. Siemano. Taka sytuacja. O, ciepło, ciepło. Ciepło, ale powiem wam tak akurat idealnie, że nie jest gorąco, nie? Tam następny motorzysta, proszę bardzo. Siemano. A jak? Teraz stary lata na holenderskich blachach, to nikt nie wie, że to Polak. <laughs> No. Taka sytuacja. Ale przynajmniej teraz mam, panie i panowie, spokój. Przerejestrowałem Gigsa. I nie trzeba się pierdzielić z przeglądami, bo tutaj nie ma przeglądów. Także tutaj kierowca dba w własnym zakresie o takie coś. Jeżeli chodzi o sprawy związane z stanem technicznym motocykla, to nie ma tutaj przeglądów. I to jest plus. To jest plus tego, że stary zrobił sobie swojego na holenderskiego. <laughs> Dobra, lecim z powrotem. 20 kilometrów. Zrobiliśmy od tankowania, panie i panowie, czyli bijna niks. No ale to było, powiedzmy, takie szybkie przepalenie dzika i przypomnienie, że stary oprócz ciężarówkami i innymi solówkami, innymi starciokami jeździ jeszcze motocyklami. No. Także ja się z wami żegnam, podążam do domku, montować ten materiał, później trening i widzimy się w kolejnym materiale na tym nie do końca normalnym kanale. Także nara!